Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie dokonać opłaty za parking w aplikacji mpay. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A więc moi drodzy, jeśli Was ciekawi, w jaki sposób oczywiście można dokonać opłaty za parking w aplikacji na swoim telefonie, no to pobieramy najpierw aplikację mpay w sklepie Play, czyli wybieramy aplikację, wybieramy opcję zainstaluj, potem otwórz. Ja tą aplikację już mam pobraną, także po prostu klikam. Teraz oczywiście wypadałoby doładować środki na nasze konto, także wybieramy opcję Moje finanse i następnie klikamy Zasil konto. Gdy zasilimy już nasze konto, no to przechodzimy do zakładki Parkowanie. No i tutaj, moi drodzy, jeszcze musimy zezwolić na zgody lokalizacyjne. No i moi drodzy, zlokalizowało moją lokalizację. Aktualnie tutaj mamy jakiś parking w okolicy, także możemy go zaznaczyć. No i teraz, moi drodzy, jeśli chcielibyśmy dokonać tej opłaty za miejsce parkingowe, no to oczywiście wybieramy, podajemy najpierw pojazd, do, do którego będzie dotyczyła tutaj ta opłata oczywiście parkingowa, czyli wybieramy najpierw opcję dodaj pojazd, wpisujemy numer rejestracyjny, markę i model pojazdu oraz przejazd autostradami, jeśli chcemy, żeby automatycznie naliczało nam pieniądze, gdy będziemy jechali płatnymi autostradami. No i tutaj, moi drodzy, jeszcze na górze tak naprawdę możemy ustalić, czy nasz bilet ma być bez limitu, czy ma być ewentualnie z jakimś limitem czasowym, czy ma być to po prostu w postaci abonamentu. Także jeśli chcemy bilet z limitem, czyli powiedzmy płacimy trzy złote i tylko ten czas nam odmierza do trzech złotych, to w porządku. Jeśli bilet bez limitu, no to też mamy opcję wtedy start. No i w momencie, kiedy włączymy ten tutaj tą aplikację, no to będzie nam naliczało kwotę i w momencie, kiedy ją wyłączymy, no to po prostu ta kwota przestanie się naliczać. No i to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten poradnik. Jeśli był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja Ci życzę miłego dnia, trzymaj się, cześć.